Cześć, mam na imię Monika Sieradzka i witam Cię na moim nowym kanale. Dzisiaj będę odpowiadała na Wasze pytania, które zadawaliście mi ostatnio na Instagramie. Pytania te dotyczą gali oraz projektu instruktorskiego, w którym ostatnio brałam udział. Ale zanim zaczniemy, proszę Cię, żebyś zasubskrybowała mój kanał, e, komentowała wszystkie moje posty oraz wysyłała łapki, lajki czy serduszka, będzie mi bardzo miło. Zatem przechodzimy dalej. Mam przygotowanych aż trzydzieści pytań, które zadawaliście mi ostatnio, więc będę je czytała, a następnie odpowiadała na Wasze pytania. Zatem zaczynamy od pierwszego pytania. Co to był za projekt? Był to projekt instruktorski u Marceliny Rawki, który miał pomóc nam, instruktorom, podnieść poziom naszych szkoleń, sprzedaży oraz widoczności w sieci. Drugie pytanie to, dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w tym projekcie? Ja jestem osobą, która uwielbia szkolić i lubię przekazywać wiedzę. Mam bardzo dużo swoich trików, zarówno ze stylizacji brwi, jak i rzęs, dzięki którym można naprawdę ułatwić pracę e, oraz skrócić czas pracy, dzięki czemu automatycznie można więcej zarabiać. Chciałam nauczyć się, jak prowadzić szkolenia na jeszcze wyższym poziomie e, oraz chciałam pokazać się światu. Nie bardzo wiedziałam, jakich narzędzi mam użyć, dlatego też szukałam takiego mentora, u którego tego wszystkiego się nauczę. Poza tym lubię wyzwania, no i chciałabym po prostu, chciałam coś jeszcze więcej osiągnąć niż tylko właśnie stylizacja brwi, rzęs czy praca w salonie. No a przede wszystkim chciałam się skupić na tych szkoleniach. No dla mnie to jest moja pasja, uwielbiam poznawać nowe kobiety, no i po prostu uczyć ich tego wszystkiego, czego ja sama nauczyłam się na swoich też um, doświadczeniach, na swoich kursach. Um, no i chciałam to po prostu przekazać jeszcze lepiej. Wierzyłam w to, że dzięki temu projektowi tak właśnie będzie. No i skoro dostałam nagrodę specjalną, to się nie pomyliłam. Pytanie numer trzy. Jak wyglądało ostatnie sześć miesięcy szkolenia od środka? No, to było bardzo intensywne szkolenie, bardzo dużo wiedzy, bardzo dużo zoomów, skryptów, które dostawałyśmy. E, ogólnie cała organizacja. Na początku dla mnie było bardzo ciężko wejść w ten projekt, ponieważ e, dostałyśmy bardzo dużo skryptów, które trzeba było e, przeczytać, przeanalizować. E, następnie dostawałyśmy również takie nagrania, gdzie Marcelina nam wszystko też tłumaczy, co było bardzo fajne, bo się czuło, jakby się było jeden do jednego z nią na y, kamerze. No i cóż, trzeba było też wdrażać całą tą listę, którą dost-, którą dostawałyśmy od Marceliny. Było bardzo ciężko, y, ale uważam, że było warto.
Kolejnym pytaniem jest, co było dla Ciebie najtrudniejsze w całym tym procesie? Na początku najtrudniejsze było dla mnie ogarnięcie tego wszystkiego, e, ponieważ ta cała ilość tych skryptów, tych filmów, tych wszystkich rzeczy, które musiałyśmy wdrożyć, było dla mnie bardzo ciężkie. W międzyczasie pojechaliśmy na wakacje, byliśmy w Rio de Janeiro, z czego też będzie filmik, e, więc od razu Was zapraszam. No i kiedy myśmy byli na tych wakacjach dwa tygodnie, w tym czasie też odbył się Zoom i ja niestety na nim nie mogłam być, nie byłam w stanie tam się połączyć, więc byłam taka spanikowana, że mnie tam nie ma i nie wiedziałam, czy uda mi się znowu wdrożyć e, wszystkie polecenia, które były właśnie na tym webinarze. Dodatkowo oczywiście praca z klientkami, praca w domu, dzieci, obowiązki i to wszystko było naprawdę bardzo trudne do ogarnięcia. Poza tym już na samym początku projektu wydarzyła się w moim życiu bardzo trudna sytuacja, z którą musiałam sobie jakoś poradzić. Było na tyle tragicznie, że chciałam zamknąć salon, chciałam zamknąć ten projekt, bo nie radziłam sobie sama z tym wszystkim, nie wiedziałam, jak mam to ogarnąć. Na szczęście jestem taką osobą, która się nigdy nie poddaje. Po kilkunastu dniach wstałam, stwierdziłam, że muszę działać, bo nic to nie da, że ja zamknę ten salon, oprócz jeszcze większej ilości problemów. Więc małymi krokami szłam do przodu, nie poddawałam się, powoli realizowałam wszystkie zadania, realizowałam wszystkie cele oraz polecenia, które dostawałyśmy właśnie od Marceliny. No i dzięki temu dzisiaj jestem tu, gdzie jestem, dostałam nagrodę specjalną, e, przeszkoliłam ogromną ilość kursantek, poznałam kobiety z różnych zakątków, nie tylko Polski, ale także Europy. No i też dzisiaj dzięki temu spotykamy się właśnie tutaj, poznajemy się, a ja otworzyłam nowy kanał, no bo mam bardzo dużo planów związanych z dalszym rozwojem. Tu mamy fajne, ciekawe pytanie. Co powiedziałabyś dziewczynom, które dopiero marzą o tym, żeby zostać topową stylistki brwi? Powiedziałabym Ci tak, nie czekaj, nie czekaj, bo czas i tak upłynie, a Ty możesz być w zupełnie innym miejscu za kilka miesięcy. Uwierz mi, że nawet jeżeli nie posiadasz umiejętności w wykonywaniu brwi, jesteś osobą początkującą, pracujesz w zupełnie innej branży, możesz być topową stylistką brwi. Wystarczy, że zdecydujesz się na szkolenie, przyjedziesz do mnie, a ja nauczę Cię wszystkich możliwych technik, krok po kroku i poprowadzę Cię w taki sposób, że będziesz wiedziała, co publikować, jak pracować, jak pracować na różnych programach, które ułatwią Ci pracę. Także, no kochana, nie czekaj, tylko działaj. A już niedługo nowy rok, więc jeśli to na Ciebie działa, pamiętaj, nowy rok, nowa ja. Także mam nadzieję, że niedługo się poznamy i do zobaczenia niedługo. Kolejne pytanie brzmi: czego nowego nauczyłaś się jako instruktorka stylizacji brwi oraz rzęs?
A, nauczyłam się bardzo dużo. Przede wszystkim od, nauczyłam się, jak stworzyć swój piękny skrypt, jak zrobić swoje certyfikaty, bo do tej pory zlecałam to dla różnych firm. No, przez to musiałam płacić większe pieniądze, a tak na dzień dzisiejszy tworzę takie skrypty sama. E, także mogę Ci właśnie pokazać, jak one wyglądają. E, są to przepiękne skrypty. E, tutaj mamy właśnie z henny z regulacji, z geometrii, z laminacji, z henny pudrowej oraz hit, który wprowadziłam do Polski jako pierwsza, czyli zagęszczanie brwi naturalnym włosem. Jest to tylko kilka skryptów, które właśnie sama stworzyłam podczas tego projektu. Dodatkowo sama tworzę wszystkie materiały i w Canvie, i w CapCucie. Wiem, jak robić opisy takie, aby też przyciągały uwagę. Poza tym nauczyłam się prowadzić rozmowy z kursantami w zupełnie inny sposób, jak robiłam to do tej pory. Dzięki temu też moja sprzedaż wzrosła. Zmieniłam całkowicie moją ofertę szkoleniową, rozbudowałam ją o różne inne elementy, więc jest ona bardzo ciekawa i uważam, że mam na ten moment najlepszą ofertę szkoleniową ze stylizacji brwi w całej Polsce. Jeżeli jesteś zainteresowana, możesz wysłać mi wiadomość i chętnie Ci taką mm, ofertę przedstawię. No i dodatkowo jeszcze stworzyłam swój pierwszy e-book, którym się mogę pochwalić już dzisiaj, ponieważ od dzisiaj będzie on w sprzedaży. Jest to trzysta sześćdziesiąt pięć pomysłów na content dla stylistów brwi. Jest to aż osiemdziesiąt stron opisane dokładnie, w jaki sposób pisać posty, rolki, co publikować, jakich hashtagów używać, żeby właśnie mm, robiło to zasięgi. Także jeżeli jesteś zainteresowana, również wyślij do mnie wiadomość albo skomentuj to, wyślę Ci, w jaki sposób możesz kupić tego e-booka. Także bardzo, bardzo dużo się nauczyłam podczas tego projektu. To jest mała część, którą chciałam się wami, z Wami właśnie tym pochwalić. No nie o wszystkim mogę mówić tutaj oficjalnie. Musielicie, musielibyście sami skorzystać z takiego czy innego szkolenia, aby się dowiedzieć, co tam jeszcze jest ukryte. Jakie programy i narzędzia poznałaś i jak pomagają Ci w pracy ze szkoleniami? Jeżeli chodzi o programy, no to na przykład y, dowiedziałam się więcej, jak właśnie korzystać z tego CapCuta czy z Canvy. Są to projekty, są to programy, które ja wcześniej znałam, no ale nie używałam, nie wiedziałam, że mają aż takie możliwości. E, również poznałam pracę w Excelu. E, Excel, no to jest taki game changer, który uważam, że każdy powinien prowadzić, bo dzięki temu wiem, e, jak wyglądają realnie moje finanse. Też uczestniczyłam w szkoleniu Królowe Wideo, które dało mi, myślę, też bardzo dużo, bo od momentu ukończenia tego szkolenia, było to bodajże, jeśli dobrze pamiętam, dwudniowe szkolenie, E, zaczęłam mówić do kamery, zaczęłam nagrywać. E, no, ja nie jestem taką osobą, em, która jest skłonna do takich rzeczy. Zawsze się krępuję, wstydzę, uważam, że źle wyglądam, że źle mówię, że nikogo to nie interesuje. E, no i może tego nie widać, bo wszyscy mówią, że tego nie widać, no ale tak jest. Ja tak sama o sobie myślę i tak też się czuję. No a po tym szkoleniu z królo-, z Królowe Wideo totalnie zmieniłam, e, jakby pomysł, plan działania i to również dało mi, e, duży rozwój. Jak wyglądała gala zakończenia projektu? Gala była przepiękna i pełna emocji. E, swoje wystąpienie rozpoczęła najpierw Marcelina Rawka, która zrobiła to w tak piękny sposób, tak wzruszający. Przedstawiła ona swoją historię. E, pokazała nam, że każdej z nas jest ciężko i każda kobieta z czymś się mierzy. Em, I myślę, że w tym momencie, kiedy ona to pokazywała, nie było osoby na sali, która by nie płakała. Ja sama płakałam i nawet jak o tym myślę teraz, to, y, ciężko. E, natomiast, y, całe to wystąpienie miało nie dość, że przepiękną oprawę i dźwiękową, i, y, światło, to jak ona wyglądała, to jak ona mówiła, no coś po prostu niesamowitego. Pomiędzy jej scenami mieliśmy przepiękny występ taneczny, e, która pary, nie wiem, nie znam tych ludzi, ale przepięknie tam tańczyli. E, kolejne były również inne prelegentki, które, e, również opowiadały o swoich historiach. E, kto to był, wszystko znajdziecie na moim Instagramie. Każda osoba jest oznaczona i to, o czym ona mówiła, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to wskakujcie na mój Instagram i zaobserwujcie również te osoby. E, ogólnie przekaz był taki, że niezależnie od tego, jaka, e, jaką kobieta ma swoją historię, e, i to, w którym miejscu się znajduje, to nie powinna się poddawać, tylko walczyć o swoje. Nawet jeżeli jest bardzo źle, powoli, małymi krokami idziemy do przodu i się nie poddajemy, niezależnie od tego, co w danym momencie przeżywamy. Co czułaś, kiedy wyczytano Twoje nazwisko do nagrody? O Jezu, ja czułam taki stres, słuchajcie, mi było niedobrze, nogi mi się trzęsły, ja nie wiedziałam, co w ogóle, jak to będzie w ogóle wyglądało, bo byliśmy pierwszą grupą, która wchodziła na scenę z, po odbiór nagrody, także no, byłam bardzo zestresowana, ale fajnie było, fajne uczucie. No i odebrałam taką statuetkę, jak widzicie tutaj. Jest to magiczny wynik sprzedażowy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku oraz dwa certyfikaty Jeden z nich właśnie pokazuje, jeden z nich to jest właśnie nagroda specjalna, w której jest napisany mój wynik sprzedażowy, który osiągnęłam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Za co dokładnie otrzymałaś wyróżnienie? Za ciężką pracę, to przede wszystkim. Za to, że wdrażałam, za to, że wykonywałam wszystkie zadania, za to, że wykonałam skrypty, za zaangażowanie, za ilość sprzedanych szkoleń. Także no, przede wszystkim to była głównie ciężka praca. Czy były momenty podczas gali, które szczególnie Cię poruszyły, ale też takie, podczas których się świetnie bawiłaś? No to tak jak wspominałam już wcześniej, jeżeli chodzi o poruszenie, o wzruszenie, o takie mega silne emocje, no to występ głównie Marceliny Rawki. No ale sama gala to nie tylko wystąpienia prelegentek, ale także później było after party, e, mieliśmy przepyszną kolację, e, spotkanie z dziewczynami. W ogóle after party prowadziło chyba dwóch czy trzech chłopaków, ale jeden z nich robił taką robotę, że ja się zastanawiałam, ile ten człowiek ma energii w sobie, bo on skakał, biegał, tańczył, pokazywał. Po prostu to, co tam się działo, pokażę Wam w oddzielnym filmie. Naprawdę warto jest to zobaczyć. Lecimy dalej. Czy planujesz iść dalej w kierunku rozwoju jako instruktor stylizacji brwi i rzęs, która szkoli inne kobiety? Oczywiście, że tak. Mam w planach już nowe projekty, które, nad którymi obecnie pracuję, więc to, że ja skończyłam jeden projekt instruktorski, no to to nie jest koniec. Mam nadzieję, że będę mogła jeszcze uczestniczyć w drugim takim projekcie, e, też u Marceliny. Mm, no i zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże. Niedługo nowy rok, więc nowe decyzje, nowe wyzwania. Trzymajcie kciuki, bądźcie ze mną, obserwujcie i zobaczycie, co z tego będzie. Czy Twoje skrypty, procedury i techniki stylizacji brwi też zostały ulepszone? No na to pytanie już odpowiedziałam wcześniej. Oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o skrypty, to był w sumie jeden z pierwszych rzeczy, które trzeba było właśnie wykonać podczas tego projektu. E, moje skrypty wcześniej były brzydko drukowane, e, w takiej zwykłej jakiejś mm, drukarni. Samej nie podobało mi się to, co było stworzone. Po pierwsze to, że ja tego nie umiałam zrobić. Po drugie, że ta drukarnia była słaba. Kiedy później znalazłam osoby, które tworzą takie skrypty, no to kosztowało to też bardzo dużo pieniędzy i też nie do końca byłam ze wszystkiego zadowolona. No a dzięki temu, że weszłam w ten projekt, wiedziałam, jak stworzyć to, co, to jaką mam sama na to wizję. E, więc dzisiaj moje skrypty tak wyglądają, jak wyglądają, tak jak I tak jak już Wam wcześniej pokazałam, e, zmieniana była kolorystyka kilka razy. Najpierw była biała, później była trochę właśnie gdzieś z fioletem, e, teraz wszedł właśnie brąz z fioletem, trochę złota, więc myślę, że tak to już zostanie, ponieważ dla mnie się to bardzo podoba. Bardzo dużo kursantek, które przyjeżdża na szkolenie, chwali te skrypty, są pod wrażeniem. E, mało tego, nawet wiedza, która tam jest, e, dziewczyny wychodzą z taką wiedzą, z tymi skryptami, że nie muszą zadawać mi żadnych pytań po szkoleniu, bo wszystko wiedzą. W każdej chwili mogą sobie taki skrypt otworzyć w domu, zobaczyć, przeczytać i nie muszą mnie pytać, no bo wszystko po prostu tam jest tak napisane, jak naprawdę dla osoby początkującej, która miałaby ewentualnie problem bądź też pytanie po szkoleniu. Jakie umiejętności są według Ciebie kluczowe w pracy stylistki brwi, które prowadzi szkolenia? No, przede wszystkim cierpliwość, umiejętność przekazywania wiedzy, otwartość. Ja na przykład na swoich szkoleniach mam taką y, atmosferę luźną. Ja nie szkolę za przeproszeniem z kijem w dupie, tylko jest luźno, fajnie, domowo, przyjacielsko, koleżeńsko. E, więc jeżeli moje kursantki mają właśnie taką dobrą energię, mają dobre nastawienie, to ja też wprowadzam je w taką właśnie fajną atmosferę, luźną, niesztywną, żeby każdy też się tutaj dobrze czuł. No i też takie opinie dostaję od swoich kursantów później po szkoleniu, że się czuły tutaj dobrze, że się czuły tak, jakbyśmy się znały wiele lat, co też jest dla mnie bardzo ważne, więc w taki sposób ja prowadzę swoje szkolenia i uważam, że takie rzeczy są no, najważniejsze. Co daje Ci największą satysfakcję w pracy ze szkoleniami? No przede wszystkim moje kursantki, to jakie efekty uzyskują, to, że wracają do domu, zamawiają produ- produkty i pracują realnie z klientkami. Ja zawsze uczę, żeby moje kursantki nie przyjmowały modelek za darmo, tylko brały za swoje usługi pieniądze, ponieważ po moich szkoleniach potrafią wykonywać brwi naprawdę bardzo dobrze, e, więc nie można wykonywać swojej pracy za darmo, bo ktoś się uczy. Nie, one wychodzą stąd z takimi umiejętnościami, z taką wiedzą, że bez problemu są przygotowane do tego, aby pracować z klientkami. Także moje kursantki realnie zarabiają, e, pracują w social mediach, jestem z nich ogromnie dumna. E, większość z nich odzywa się do mnie na, e, na social mediach, na Instagramie, na Facebooku, wysyłają mi swoje prace, e, pytają o różne rzeczy, nawet proszą, żebym udostępniła ich swoje prace. Także to jest dla mnie ogromna satysfakcja, wdzięczność i nawet to mi daje taką chęć działania, bo jeżeli widzę, że moja praca i to, w jaki sposób ja kogoś nauczyłam, daje realne efekty oraz realne zarobki dla innych kobiet, no to dzięki temu ja wiem, że jestem w dobrym miejscu, i powinnam robić to dalej. Jak przygotowywałaś się do gali? No i co z tą sukienką? <laughs> Tak jak widzieliście sami, poszłam na zakupy, szukałam tej sukienki. No i tak jak sami widzieliście, to nie była żadna z tych sukienek, którą nałożyłam na galę. Dlaczego? Dlatego, że żadna nie miała dla mnie takiego efektu wow, to po pierwsze. A po drugie, miałam podobną sukienkę właśnie w domu, ponieważ rok temu moja siostra e, wychodziła za mąż i taką sukienkę też mm, miałam i kupiłam, więc ją też założyłam. E, natomiast e, no niestety w tych sklepach w tym roku przynajmniej niestety nie było nic ciekawego do zobaczenia, do zakupu, a jeśli już było coś fajnego, no to ceny były też kosmiczne, co jakby ja nie widziałam jakby potrzeby płacenia tak ogromnych pieniędzy za sukienkę, którą nałożę tak naprawdę na kilka godzin. Czy były momenty, że chciałaś odpuścić i jak sobie z tym poradziłaś? No oczywiście, że były takie momenty. Ja myślę, że każdy ma w swoim życiu takie momenty, gdzie chce odpuścić, gdzie, gdzie chce się poddać. No ale tak jak ja właśnie Wam mówiłam, że mimo przeszkód i tak szłam do przodu. No jeżeli stawiam sobie jakiś cel i chcę go osiągnąć, no to nie mogę się poddać, bo co, to, co mi to da? To mi to da tylko większe problemy. E, mimo poddania się i tak nie osiągnę tego, co chcę, więc lepiej iść do przodu małymi krokami i się nie poddawać, po prostu. E, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób sobie radziłam, em, czasami po prostu potrzebowałam z dwa trzy dni takiego wyciszenia i te dwa trzy dni wystarczy, że się trochę odcięłam i przynosiło mi to jakieś dodatkowe pomysły, co jeszcze mogłam zrobić, co mogę poprawić, co mogę ulepszyć, co mogę dodać i dzięki temu to też napędzało mnie do tego, że chciałam jeszcze więcej, jeszcze szybciej i jeszcze lepiej. Mamy ostatnie pytanie, ponieważ kilka się powtarzało, więc nie chciałam dwa razy odpowiadać na to samo. No i ono brzmi tak. Czy po tej nagrodzie czujesz, że Twoja praca przy szkoleniach jest bardziej doceniona? Ja myślę, że tak. Przede wszystkim ja sama, patrząc na tą nagrodę, pamiętam, jak dużo pracy musiałam wykonać, żeby być tutaj, gdzie teraz jestem. Ogólnie ja jako mm, kosmetyczka, która skończyła wiele różnych szkoleń z zakresu stylizacji brwi, paznokci, medycyny estetycznej. Ja takich szkoleń, takich certyfikatów odbyłam bardzo dużo i w poprzednich moich miejscach, salonach, gdzie pracowałam, te certyfikaty wszędzie wisiały i zajmowały ogromną ilość ściany. Później już nawet nie miałam miejsca, żeby to wieszać. No i cóż, jestem teraz w nowym miejscu, w nowym lokalu i ten lokal jest dopiero tutaj urządzany od około dwóch miesięcy. No i postanowiłam, że właśnie te certyfikaty i ta nagroda zostaną w tym lokalu, zostaną powieszone, żeby przypominać mi o tym, jak ważne jest to, żeby iść dalej, żeby walczyć, żeby się nie poddawać. Będę pamiętała o tym, jak zostałam też doceniona, że Mm, otrzymałam tą nagrodę specjalną, to jest dla mnie też takie bardzo ważne. E, wszystkie inne certyfikaty, które miałam, e, są w specjalnym pudełku w domu, taka moja pamiątka. Nie wieszałam ich już tutaj, e, w salonie, natomiast te dwa oraz ta statuetka zostaną tutaj i będą mi przypominać o właśnie mojej ciężkiej pracy, ale także o tych właśnie moich małych sukcesach. Na dzisiaj to już wszystko, natomiast jeżeli Ty masz jeszcze dodatkowe jakieś do mnie pytania, możesz napisać je w komentarzu, a ja Ci na nie odpowiem. E, Jestem ciekawa również, czy jesteście zainteresowani właśnie, żebym nagrała właśnie taki film z całej tej gali. Jeżeli tak, to dajcie mi znać również w komentarzu. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować, komentować oraz dawać lajki. Udostępniajcie również mój profil, e, moje konto dla swoich znajomych, bo im więcej tutaj Was będzie, tym lepiej. No i powiem szczerze, że zastanawiam się nad jakimś live'em. Jeżeli macie jakieś pytania, e, albo jak ten live miałby na początku wyglądać, to dajcie mi znać, podsuńcie mi pomysł, a myślę, że coś z tego wspólnie stworzymy. Tymczasem kończę, ponieważ mój wspaniały mąż, który jest operatorem i siedzi właśnie tam za kamerą, zaprasza mnie na wspaniały obiad, na kawę oraz ciacho. Także ja uciekam, życzę wszystkim, e, miłego oglądania i do usłyszenia w każdy czwartek o osiemnastej.